Tak, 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 tak. To już jestem tutaj trzeci raz. Czekaj.
To to na wieżyczkach jeszcze są.
Na wieżyczkach praktycznie nic nie ma.
Ale typy. Czasami.
A to tak, tak, tak. Okej. To mogło być lutowane albo ktoś już jest, nie? Dobra. Pozamykane, więc powinien być świeży lut. Chciałem tu jakieś spodnie. Poszedłeś dalej?
Tak.
Wow! Żyjesz?
Jeden śpi.
Pomóc ci?
Jest drugi. Drugi śpi. Trzeci śpi.
Ten co robi?
Jeszcze. Czy ty to strzelałeś?
Nie, teraz. Teraz próbuję. A! Mam bota. Zabił mnie. To gracz był. Nie, czy bot? Bot mnie zabił. Dobra, respię się na znaczniku.
Właśnie muszę healnąć. Czekam na ciebie. Jestem w, w tym, gdzie ja strzelałem się.
Dobra, patrol jest pod nami jakby co.
Okej.
Tu są dwie militarki. Jedna jest tu właśnie na górze i druga jest na dole zaraz. Dobra, ja wbiegam do swojego hangaru.
No idę zobaczyć.
O, tu jest, dalej, z lewej. Prawo?
A jeszcze jeden jest, jeszcze jeden.
No, ja nie mam nic.
Śpi?
Ładnie.
Ale jeszcze tamten chyba, nie wiem czy padł, padł, dobra.
Ładnie. Dobra, porobiłeś.
Ale pół H P mi dziabnął, skubany.
No mówiłem, że to jakieś takie...
Tam A K było jak coś, nie?
Czemu to się nie dorobi?
Mosin kolejny. A to ten nieśmiertelniki chyba tylko z wojskowych lecą. Ej, ktoś drzwi otwiera cały czas.
Jak? Tu drzwi, a nie ten? Mosin jest. Biorę Mosina.
Tak, ja już mam jednego. Myślisz, że tu coś wieje? O, A K tu masz. Jak coś.
Jak masz plecak, to z tyłu te ciuchy bierz wojskowe, one drogie są.
Nie, ja mam plecak, ten dziewięć miejsc.
Dobra. Dobra, to ja tu wyrzucam Mosina w takim razie. pięć cztery pięć ammo.
Kurczę. Dobra, Mosina też zrzucę, wezmę tamtego shotguna.
Masz może pięć cztery pięć ammo?
Do akacza?
No.
Mam, mam.
Dobra, już mam też. Tego skorpiona to ja wywalę po wyjściu. Wiesz co, ja go nawet teraz wywalę. Ammo gdzieś, gdzie indziej. Dam. Dobra. Mam latarkę w broni jakby co. Dobra, idę.
Mam tego samego shotguna, co miałeś wcześniej.
To ty, jejku, o zawał.
Ile chcesz tego ammo?
Walkie-talkie biorę.
Czekaj, dam ci połowę.
Ty. Dobra.
Masz.
Czekaj, tu jest kamizelka? Nie.
Połowę rzuciłem za kontenerem.
Co? Dzięki. A, nie ma miejsca. Dobra.
O, latarka do broni, najsik.
Też mam.
Piła i gwoździe.
O, gwoździe i piła. Ale nie mam miejsca. Weźmiesz to?
Ale co, gwoździe?
Tak, tutaj są, no. Ja muszę plecak znaleźć.
Nie no, gwoździ mamy dużo. Myślę, że te szesnaście.
Ja bym brał, ale dobra.
Mam trzy wolne miejsca.
A, dobra. Chodź, idziemy dalej tu lutować. No ja potrzebuję plecaka.
Mhm. Kurde, ale po oczach świecisz tym.
No niestety, sorry. Czekaj, tu jest jakaś amunicja. Plecak znajdziesz, to daj mi znać. Albo chociaż linę.
Mhm.
Ja idę piętro wyżej. O, bandaże sobie narobię, oczywiście jak będę miał miejsce. Dobra. Co to jest? A, pusta skrzynia, dobra. Zrobię sobie bandaże na szybko.
To jest troszeczkę żarcia, jakbyś chciał, bo skrzynka jest.
Nie, ja mam. Nie wziąłem plecaka ani kamizelki, bo myślałem, że tutaj coś znajdę. Już się teraz trochę przeliczyłem. Na górze jestem, nie?
Mhm.
O, mam ten największy plecak.
Naj, naj?
Tak.
<coughs> Naj.
Na samej górze był. Czyli się jednak nie przeliczyłem. Dobra. Bereta biorę, bo się go sprzeda.
Dobra, schodzę na dół. Ja bym jeszcze pozbierał te ciuchy z tych typów.
Mhm. Mówisz?
No, bo one są warte. Tylko tak na szybko, wiesz. O, ale dużo mam miejsca, naprawdę. Dobra, id- idę dalej. Z tamtych zebrałeś, czy nie?
Po części.
Kaski, biorę to wszystko.
Tu masz A K S U. Nie wiem, czy do, do tego plecaka go schowasz?
Tak, schowałem.
Akacza? Najsik.
Ty... Typy?
Chyba tak. Tam drugie wejście. Tak, biegnę na szybko. cztery H P mam, tak się tak się jebać.
Aha. Tam bandaże, jak nie zabrali, to mam, to się podlecz. Ja przy sobie mam tylko dwa bandaże też. Jeszcze pięćset metrów. A mówię ci, ten gościu, co wszedł mi do pokoju, od razu wcelowany i tak jakby, wiesz, już miał tysiąc godzin w tą grę.
To ty?
Nie, ja dobiegam dopiero.
Okej.
Ja ci dam znać, jak ja będę w pobliżu. Zresztą powinieneś mnie za chwilę widzieć na radarze obok siebie. A jesteś na moim trupie aktualnie, z tego co widzę.
Tak, wiem, wiem, mam ziomka.
Masz broń?
Tak, akacza, ale mam cztery H P.
Dobra, ja zaraz mu wbiegnę. Z której strony jest? To odwrócę uwagę.
Tam, gdzie ja zginąłem.
Z przodu?
Tak, od otwartego wejścia.
Dobra, ja podbiegam od przodu. Staram się jak najszybciej, nie? Ale wiesz, bambikiem jestem. To. Na dole się strzelają. Gdzie jest ten koleś?
Fire no, zabić znowu.
Zabił cię?
Nie.
Gdzie ten typek?
Przy mnie. Drugi obiekt. Kurde! Walnął mi z shotguna. Randomowego strzała.
Zabiłem jednego z noża.
Jeszcze drugi.
Drugi nie żyje. Zabiłem z noża. Ty.
Dwóch?
Jednego, drugi nie żyje u ciebie.
Ja zabiłem?
No on nie żyje, martwy jest.
To może tamten go zabił.
Dawaj, resp się na znaczniku.
No, ale mam kilometr. A w tym drugim nic nie było, nie?
Tu na... Chodź może na ten budynek. Nie, tam nic nie było. Zobaczymy może tutaj. Będzie znowu jakiś plecak czy coś.
Ja zamknąłem.
Uważaj, bo ja nie wiem, czy ktoś jest, czy nie. Ale zabrali tylko akacza, te bronie i ten plecak ze mnie. Rękawice taktyczne, moonshine, o. Chociaż tyle. Strzał, no, no, no.
Strzały.
Przerobię sobie szybko na ten. A wbiegłem w tego pierwszego typa i go od razu z noża ciachnąłem. Nawet nie wiedziałem, że padł. Dobra, ja przeszukuję dalej. Bo może nie zabrali wszystkiego jedzenia. Może się też coś zrespiło jeszcze. Bandaże to ci mogę trochę dać. Kraftowane.
A myślę, że dobiegnę, tak.
Mówisz? Bo będę miał chyba sześć albo pięć tych. Mosina ci mogę dać, jak chcesz.
No to możesz... <clears throat> A co masz innego jeszcze?
A K. Do Mosina chyba też coś mam. A chodź, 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 tu, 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 tu.
No to daj.
Eee, tak, siedem rzucam. siedem sześćdziesiąt dwa chyba ta amunicja była, tak? To tu masz.
E, razy pięćdziesiąt cztery, no, no, no.
To tu masz.
Dzięki.
Mosina, zabrałeś, dobra. Mm, okej. Spadamy stąd?
Tak. Tylko jeszcze na, na cicho jeszcze zobaczę, czy tam w magazynach nikogo nie ma.
A niż... No. Dobra, ja stoję przy schodach.
Wygląda na czysto.
Biegniemy do safe zone, czy dalej idziemy? W sumie nic nie mamy, to nie wiem.
Nie wiem, ty masz plecak fajny, a kacza możesz wracać. No to nie ma tylnego wejścia, tylko górą jest. Dobra.
Z prawej strony jest wyjście tu.
Aha, no, no.
Chyba że idziemy jeszcze tam na dół.
Dolną militarkę?
No, tam na prawo.
Możemy.
Uwaga.
Chociaż tam się coś strzelali, więc nie wiem, czy coś będzie. Ona jest zaraz tutaj na prawo.
Na lewo.
Na prawo. Tu o.
A, no to pod nami, no.
Tylko ja nie wiem. Dobra, trzeba uważać, tak czy siak. Jedyne wejście albo od frontu, albo od tylca, ale... Trupy leżą. Leży gościu jakiś chyba? Tak, z plecakiem na wejściu.
A, leży. No.
Tak, nie żyje. Ale uważaj. Ale to musimy podejść na tamten budynek, nie? Widzisz go?
Tak.
Ja sprawdzę. Czekaj, bo tu, tu spodnie nie ma plecaka. Wchodzimy?
No cześć, już dobiegam. No.
To ciało jeszcze się rusza, ty. Dobra, wbijasz?
No z drugiej strony wbijam.
Dobra, ja wbiłem.
To już chyba nic nie będzie.
Oni strasznie dziwnie ci pierwsi na nas wbili. No, przelu... Strzały na wprost. Na drodze, tak jakby tutaj szli. Spadamy stąd?
Możemy się zaczaić przy wejściu.
Pytanie, czy nie... Hak haksy, czy coś. Ktoś idzie?
Albo spadamy.
Ktoś idzie, ktoś idzie, czekaj. Idzie ktoś frontem. Zaraz tu wejdzie. Zaraz się pojawi. To jest chyba bot. Tak, idzie. Ta ma strzelbę. Dobra, go spróbuję zdjąć. Leży.
Kaski strzelbę miał. Tą sześć koła ja ją wezmę. Biorę, biorę ciuchy.
<clears throat> Przejdziemy dalej?
Tak, przejdę, no. Później się możemy wrócić na przykład na, te, na tą bazę militarną. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest ciekawego. Dostajesz?
Co? A to boty.
Boty?
Co?
Coś mają?
Nie wiem. Na mnie idą, jakbyś mógł pomóc. Na, to, na torach już jest jeden.
Idę, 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 idę. Idę, tylko... Dobra, teraz widzę. Do mnie też prują. Czekaj. Już jestem. Ej, dużo ich jest trochę.
Jeden.
Drugi. Jeszcze jeden.
Nice. Widzę go.
Chyba już.
Nice. <clears throat> Kurwa, z shotguna z takiego daleka wali. I trafia jeszcze.
Bandyci. Bandyci. O, ładne słońce. Te wschody słońca fajnie wyglądają tutaj. Ogólnie graficznie fajnie to wszystko wygląda. Tylko tak jeszcze dopracować parę elementów i będzie ok. Ci tu sobie zamek zbudowali. Bez kitu. Wcześniej przebiegałem obok niej, ale...
Mieli dużo czasu, to zbudowali.
No, masakra. Wiesz, jak gra się w parę osób, to to szybko idzie.
Ziomek przede mną?
Gdzie? Widzę. Trafiłeś go?
Nie, on mnie trafił.
Odbij na prawo może.
Leży.
Nice. Kurwa, gnoje kampią przy samym safe zone.
He, Mosin Power. He.
Ale mnie do sześciu H P obił, masz coś?
Ta, rzucę ci. Rzucę ci.
Kurwa, z pistoletu mnie trafił, serio? Za tyle?
Masz, rzucam ci tutaj przy ciele i ja lecę do safe zone, dobra? Wszystkie ci rzucę.
No.
Trzymaj. Na prawo lekko. Ja mam trochę tego sprzętu i nie chciałbym stracić. Tam wcześniej odbiłem trochę na prawo, żeby mnie nie widział.